Witajcie moi kochani. Dzisiaj pracujemy z tym tematem, co w poniedziałek na lekcji online, tyle że w ćwiczeniach. I w poniedziałek nam tak dobrze szło, że zrobiliśmy cały temat w podręczniku. Mam nadzieję, że dalej pójdzie tak dobrze. Widziałem, że jest to dla nas łatwe. Także bardzo bym prosił, że możemy się tak umówić, że w tym momencie zatrzymujesz sobie ten film i próbujesz te zadania na stronie 84 i 5 rozwiązać samodzielnie. Generalnie jest tu dużo liczenia w pamięci i nie trzeba wiele pisać. Także wierzę, że dasz radę samodzielnie i poprawnie zrobić wszystkie albo prawie wszystkie zadania i że nie zajmie Ci to za dużo czasu, 15-20 minut, potem kolejne, myślę, 15 minut na odtworzenie filmu i po chwili dzisiejsza lekcja matematyki będzie z głowy. Także bardzo proszę, zatrzymujesz sobie teraz film, rozwiązujesz te dwie strony, a potem, a gdyby był jakiś kłopot, no to ja już wszystko wyjaśniam. Dobrze. Także nie będę już za bardzo zatrzymywał się teraz rozwiązując zadania. Przyjmuję, że masz je rozwiązane i tylko sobie sprawdzasz, tak? Temat: liczba spełniająca równanie, czyli jaka niewiadoma pasuje, żeby wszystko się zgadzało, żeby równanie się zgadzało. Czyli pierwszy listek. Co? Już muszę ostrość sobie ustawić, bo moja ręka tu łapie ją. Fokus. Dobra. Czyli x dodać 6 to 14. Jaki będzie x? No, co dodać 6, 14? Oczywiście 8. Teraz x minus 13 ma dać 27. No to od jakiej liczby jak odejmiemy 13 wyjdzie 27? No jak od 40 odejmiemy 13, to wyjdzie 27, prawda? Można by tu jakieś metody podawać, ale ja myślę, że absolutnie są to liczby, które każdy z Was da radę policzyć w pamięci. Dobra, teraz x razy 6 ma dać 48. No to co razy 6 daje 48? No 8 razy 6 daje 48. I ostatni przykład. Jaka liczba podzielona przez 3 da nam 33? No, uwaga.
To nie będzie 11, jak może się wydawać tak na szybko. Nie, bo to trzeba tu pomnożyć. To 99 podzielone na 3 daje 33, prawda? Dobra, to dalej, żeby nie tracić czasu, bo myślę, że jest łatwo na razie. Co dodać 9 daje 17? No 8, tak. Jak od y odejmiemy 16, to wychodzi 50. To y musi wynosić ile? Jaka tu musi stać liczba? 66, prawda? Dalej, od 70 jak odejmiemy ile, to otrzymamy 69. Jak odejmiemy 1, prawda? Jak do 15 dodamy ile, to pozostanie 15? No 0, tak. Skoro się nie zmieniło, to 0. Dobra. Skoro 2a wynoszą minus 18, to 1a musi wynosić połowę tego, czyli minus 9. Jaka liczba podzielona przez 7 da 14? No, tu trzeba pomnożyć 7 razy 14, czyli 70 plus 20 plus 4 razy 7, czyli plus 28, czyli 98. O, tu mógł być pewien kłopot z liczeniem, ale mam nadzieję, że sposób taki zastosowałeś, zastosowałaś. Dobrze, 24 podzielone przez ile? Wychodzi 6, no przez 4, prawda? O, i minus 5 razy co? Da nam minus 100. No, 5 razy 20 to 100, więc minus 5 razy 20 to będzie minus 100. Tak, tu jest równa się, to nie jest minus, tylko znak równości. Ma być dodatnie 20. Dobra. Kolejne zadanie to takie bardziej na sprytne myślenie. Tu nic nie trzeba liczyć. Dzielenie jakich dwóch liczb daje 1? Tak? Takich samych liczb, tak? Czyli w miejsce x musimy też wpisać 351, bo 351 przez 351 da nam 1. Teraz mamy jedną 777 razy coś tam, razy v i to nam daje dalej tyle samo, jedną 777, czyli mnożenie przez co nie zmienia wyniku. Mnożenie przez 1, prawda?
Teraz w. Mamy jakiś ułamek, pomnożono go przez w i wyszło 0. To ile musiał wynosić w? W musiało wynosić 0. I ostatnie, 1 53 mnożymy przez y, otrzymujemy 1. No to 1 53 razy 53 da nam 1, tak? Bo to będzie, to mnożymy z tym, czyli to będzie 53, 53, czyli 1. Czyli y to jest 53. Y równa się 53, tak. Czwarte. Mamy równanie w każdym przykładzie i mamy trzy liczby i tylko jedna z nich prawdopodobnie będzie spełniać to równanie. No to sprawdzamy. Co wstawimy w miejsce x, żeby 2 razy co plus 7 plus 5 da nam 7. No, 2 razy 1 to jest 2 plus 5 daje nam 7. Teraz 2 odjąć 4 razy co da nam 6. Tutaj mamy odejmowanie, a wynik się zwiększa. No, to już powinno nam dać do myślenia. Czyli x będzie wynosił minus 1, bo wtedy mamy 2 odjąć minus 4 razy minus 1, czyli mamy odjąć minus, odjąć minus 4, czyli tak naprawdę dodać 4. Tak. Przykład C. X odjąć 7 daje minus 9, czyli od jakiej liczby? Jak odejmiemy 7, otrzymamy minus 9, czyli temperatura spadła o 7 stopni i wynosi teraz minus 9, to jaka była na początku? Minus 2. Tak, minus 2 odjąć 7, minus 9. I ostatnie, 2 razy co dodać 3 da nam 7, czyli to musi być 4 równe, prawda? 2x musi wynosić 4, to 1x, sam x będzie wynosił 2. Okay. Piąte. Podkreślamy równania, które spełnia liczba 0, czyli w miejsce x jak wstawimy, albo innej niewiadomej, jak wstawimy 0, to wtedy będzie pasować. Tutaj 2x, 2 razy x dodać 8, wychodzi 8, czyli 2 razy 0 to jest 0, dodać 8, wychodzi 8. Zgadza się, czy nie? Zgadza się.
Dalej, 4 razy 0 dodać 5 razy 0 to jest 0 plus 0, to na pewno nie jest 9, czyli nie. Liczba 0 nie spełnia tego równania, bo to równanie spełnia jaka liczba? 1. Z wynosi 1 tutaj. Dalej. 7 równa się 7 odjąć 7y. Jak za y podstawimy 0, to mamy 7 minus 0, czyli dalej 7, czyli zgadza się. Dalej 3v równa się 4v. 3 razy coś tam równa się 4 razy to samo. I rzeczywiście to równanie będzie spełniać liczba 0, bo 3 zera to to samo co 4 zera, to jest dalej 0 równa się 0, czyli zgadza się, czyli podkreślamy to równanie. 6u równa się 0. Jak za u podstawimy 0, to wychodzi 0. Zgadza się. I 57 odjąć 0. Czy to jest 57 razy 0? No nie, bo to jest 57, a to jest 0, czyli nie. Czyli liczba 0 nie spełnia tego równania, nie podkreślamy. Dobra. No podpunkt B, no tu korzystamy z przykładu wcześniej i wymyślamy coś podobnego. No, tak na szybko. To coś tu Wam wpiszę. Ale tu oczywiście każdy z Was może mieć zupełnie różne równania, tak? Ale na przykład 3x odjąć 6, o, równa się minus 6, o. To jest jedno z równań, które spełnia liczba 0. Bo jak tu podstawię 0, to mam 0 odjąć 6 równa się minus 6. Spróbujcie jeszcze. Albo mam nadzieję, że już spróbowaliście jakieś równania podobne myśleć. Dobra. Teraz dalej licząc w pamięci odgadujemy, jaka liczba kryje się pod daną literką i wpisujemy przy okazji tą literkę do tabelki, żeby poznać nazwisko francuskiego matematyka z XVI wieku. Dobra, to po kolei. 13 odjąć v równa się 11,5. Czyli 13 minus co? Da nam 11,5 minus 1,5, tak? Czyli 1,5 to v. Zgadza się. 4 dodać co? Wychodzi 2. No to musimy dodać, skoro się zmniejszyło, to musimy dodać liczbę ujemną, tak? Czyli i musi wynosić minus 2.
No, z poprzedniego zadania pamiętamy, że jeżeli iloczyn ma dać 0, to przynajmniej jeden z czynników musi wynosić 0, czyli a musi wynosić 0. Dalej 15 razy t wychodzi 60, no to 15 razy 4 wynosi 60. Połowa f to 25, to całe f na pewno wynosi 50. Tak. Od r odejmujemy 1,5 i wyszło 2. No to r wynosi 3,5. Tak. 1 druga odjąć o daje nam 1 szóstą. O, to tu musimy jakiś wspólny mianownik znaleźć na przykład, czyli 1 drugą zamienię na 3 szóste minus o równa się 1 szósta. O, tak będzie najlepiej. Czyli 3 szóste minus o, czyli od 3 szóstych jak odejmę 2 szóste, to otrzymam 1 szóstą, tak? Mam gdzieś 2 szóste? Nie ma, ale mam 1 trzecią, a to to samo, czyli to jest o. Teraz n razy 7 daje 56. No to n musi wynosić 8, tak? 110 równa się c plus 90, no to ile tu musi być? 20. 25 minus s równa się 40. 25 minus minus 15, czyli 25 plus 15 równa się 40. I co nam zostało? Ile wynosi E? Skoro wynik się nie zmienił, to E musi wynosić 1, tak? 35 setnych razy 1 to dalej 35 setnych, czyli E to 1. I tak teraz patrzę, że minus 2 było dwa razy, więc jeszcze raz tutaj wpisuję i. Więc, no i mam François Viète, tak? Tak to przeczytamy w szkole średniej, w liceum, ale to chyba na rozszerzonej matematyce, a jak nie, to dopiero na studiach jakichś matematycznych czy politechnicznych, tak zwane wzory Viète'a, właśnie tego matematyka poznacie. Nie będziemy na razie się tym zajmować, bo to jeszcze bardzo skomplikowana tematyka. Dobra, zadanie siódme.
No, trochę odwrotna sytuacja. Tym razem mamy podanego x, czy naszą inną niewiadomą. Musimy ją podstawić i wpisać taki wynik równania, żeby ta liczba spełniała to równanie. No to podstawiamy trójkę za x, wychodzi nam 9 odjąć 5, czyli 4. Teraz podstawiamy minus 5 w miejsce y, czyli mamy minus 5 odjąć 3, to mamy minus 8 przez 2, czyli minus 4, tak? Za z podstawiamy 2 trzecie, czyli mamy 7 odjąć, i 3 razy 2 trzecie, to trójki nam się skreślą, zostaje dwójka, czyli 7 minus 2, czyli 5. Dobrze myślę, dobrze myślę. I ostatnie, t wynosi pół, czyli 2 odjąć pół to jest 1,5 przez 3. No, ta liczba jest dwa razy mniejsza od tej, czyli 1 druga, czyli po prostu połowa. Tak. Dobra, <laughs> bo ja to rozpisywałem tutaj, ale oczywiście jak ktoś od razu wpisał, to wręcz powinniśmy te obliczenia gdzieś z boku sobie pisać od razu. Powinniśmy tutaj no, to co zakreśliłem wpisać, bo to wtedy mamy pełne równanie oczywiście. Także gdzieś te obliczenia powinienem raczej z boku zapisać, ale dobra. Okej, się w te 20 parę minut się wyrobimy. Ósme jest z kaktusem, ale nie jest jakieś trudne, także próbujemy. 4a dodać coś tam równa się 50. No to skoro a wynosi 7, to 4a to 4 razy 7, czyli 28, dodać 22 równa się 50. B wynosi 3, czyli jaka liczba razy 3 plus 2 da nam 8. No to 2 razy 3 plus 2 to jest 6 plus 2, czyli 8. C wynosi 3, czyli 3 przez co? To 1 druga, 3 szóste to 1 druga, więc w mianowniku musi być 6, czyli 2 plus 4. O.
I d wynosi minus 5, czyli mamy tak naprawdę minus minus 5, czyli plus 5. To do jakiej liczby jak dodamy 5? 10. 10 minus minus 5 to 15, tak? Jak od 10 odejmiemy minus 5, to mamy 15. Dobra, czyli może troszkę trudniejsze tylko było. O, i tutaj mamy przypomnienie z poprzedniego tematu, czyli porządkujemy x i liczby. Czyli mamy 5x, 2x i minus 6x. Czyli mamy 7x odjąć 6x, czyli mamy 7x odjąć 6x, to mamy 1x. I mamy minus 7 i plus 8, to jest 1, czyli x plus 1 równa się 10, więc x wynosi ile? 9, tak. I ostatnie, najpierw porządkujemy y. Mamy 4y plus 4y minus 2y i minus 3y. Czyli mamy 8y minus 2y to mamy 6y i jeszcze minus 3y to mamy 3y i mamy minus 5 i plus 5, czyli możemy to skreślić, bo to się zeruje nam. Ta sama liczba z przeciwnym znakiem nam się zawsze wyzeruje. Czyli skoro 3y to 9, to 1y to 3. Okay. Proszę bardzo. No i co? To by było na tyle. Także mam nadzieję, że teraz, kiedy oglądasz ten film, jest środa i widzimy się jutro na lekcji online. No, dosłownie się widzimy. Przynajmniej wy mnie. I ja też niektórych z was. Dobra, żeby nie przedłużać, pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia jutro. Hej.